Dzień dobry widzowie, słuchajcie, zobaczcie. Dzisiaj robimy unboxing Fisher Cat Family. Tak ona wygląda i słuchajcie, gdybyście chcieli ją kupić, to ja nie wiem, czy ona jest jeszcze dostępna, znaczy w takim sklepie Bonito to ona jest, ale ogólnie to jej nigdzie nie widziałam, ani na ulotce, ani nigdzie. No ale tak ona wygląda. Pyk. Figureczki tu wszystkie są. Można sobie zatrzymać, zobaczyć, jeżeli ktoś, ktoś z Was nie ma na przykład takiej, takiego opakowania. No i co? Robimy unboxing właśnie tego oto zestawiku. Taki on, tak on się prezentuje, więc o. I słuchajcie, otwieramy. Nie wiem, czy to już mówiłam, iks de. Dobra. Pyk. Dobra, lecimy, otwieramy. Jest, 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 widzowie, słuchajcie. Ulotka. Oj. <laughs> Dobra, y, mamy ulotkę. Ja bardzo lubię ulotki, ale może na niej jest coś nowego. O, widzicie? Co prawda to jest Fisher Cat Family, ale no wiecie. Ulotkę dajemy tam do tyłu. I uwaga. Kogo pierwszego otwieramy? Piszcie w komentarzach. Dobra. No a ja chyba będę od tej strony po kolei otwierać. Widzowie. Pyk. Dobra. Oh my god. Ups. Ale ładna. To jest chyba z tego co wiem mama. Tak ona wygląda. Pyk. Oj. Dobra. Tak się prezentuje. Dajemy ją na boczek. I teraz otwieramy małego Bobo. Dobra. Oj, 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 oj. O kurczę. Dobra, jemu można głowę odwracać. Ale ma cute pieluszkę. Cutie. Bardzo cutie. On pójdzie do swojej mamusi. Dobra. Teraz otwieramy chyba brata albo syna, jak kto woli. Tu jest nawet miejsce na ogonki spe- specjalne, ale cute. Dobra.
I jeszcze bierzemy, oj, bierzemy pyk. Chyba wszystko git. Tak się on prezentuje. Dajemy go na boczek. I teraz otwieramy... Ups, nie pytajcie. Teraz otwieramy siostrę, ale starszą. Tą w wieku brata. Dobra. Dobra, pyk, pyk, pyk. Damy na chwilę na bok, pyk. Tak ona się prezentuje. Taką ma ładną sukienkę. I ja mam pytanie, czy one mia- miały ulotki, ale chyba nie, w sensie ulotkę. Oprócz tej, bo nigdzie nie widzę imion dla nich normalnie. Więc nie wiem. No i tak się właśnie ona oto prezentuje. Dalej mamy młodszą siostrzyczkę, widzowie, otwieramy. W ogóle piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie po prostu jakieś filmiki właśnie z sylwkami, z Sylvanian Families. O, ale ona cutie, ojejku, ale malutka. Odkładamy ją tu. I teraz otwieramy tatę. Okej. Chyba git, to na chwilę na bok. I tak się prezentuje nasz tato. No i słuchajcie, teraz przybliżenie zróbmy. Tak oto oni wszyscy się prezentują. No i co? Chyba będziemy kończyć ten odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie. Wpadajcie na mój drugi kanał Ami Gra i na mój trzeci kanał Amcia Toka Boka. No i co? Piszcie w komentarzach, jeżeli chcecie jeszcze więcej filmików z sylwkami. No i co? Widzimy się w następnym już odcinku. Pa, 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 patki. Pa, pa.